Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o dziesięciu produktach drogeryjnych, które moim zdaniem są lepsze niż drogie kosmetyki. W niektórych przypadkach pokażę Wam, o jaki konkretnie drogi kosmetyk mi chodzi, ale nie przy każdym produkcie. Natomiast jeżeli jesteście ciekawi, e, jakie kosmetyki Wam pokażę, no to oczywiście zapraszam Was do oglądania dalej. Może zaczniemy najpierw od tych kosmetyków, gdzie e, będę Wam pokazywała kosmetyk, którym się inspirowałam przy wyborze. Więc na samym początku nie będzie to stricte e, kolorówka, tylko gąbeczki do aplikacji, dlatego że ostatnio miałam okazję, e, w sumie teraz cały czas używam, jest duża, mokra i brudna, bo przed chwilą jej używałam, ale jest to gąbka z Make Up Forever. Ona kosztuje siedemdziesiąt parę złotych, no i jest to naprawdę bardzo dobra gąbka, natomiast nie widzę, żebym chciała kupować kolejny raz ten produkt za taką cenę. Może nie kolejny raz, tylko pierwszy raz, bo to dostałam akurat w paczce P R-owej, ale nie ma w niej nic takiego specjalnego, dlaczego chciałabym kupować po raz pierwszy gąbkę za ponad siedemdziesiąt złotych. I zamiast właśnie takiej gąbki chciałam Wam polecić w sumie nawet trzy gąbki. Jedną mam tutaj ze sobą i jest to oczywiście gąbka z Glam Shopu. To jest coś, co po prostu używam cały czas. Zużyje mi się, kupuję nową, zużyje się, kupuję nową. Natomiast jeżeli nie chcecie zamawiać nic online, to inne gąbki, jeszcze dwie, które chciałabym Wam polecić, to albo to jest gąbka z Eveline i ona jest najbardziej twarda z tych wszystkich, o których chcę teraz Wam powiedzieć, ale dalej jest miękka, czyli ona będzie na pewno twardsza od tej z Make Up Forever. Do tej z Make Up Forever porównałabym zdecydowanie Glam Shop, one są bardzo podobnej miękkości i tak samo dobrze aplikuje się nimi podkład, korektor, puder i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o tą z Eveline, to ona jest najtwardsza, ta pomarańczowa, tu oczywiście wrzucę Wam foty, um, więc jeżeli uważacie, że ta jest za miękka, to spróbujcie tej z Eveline, a po środku powiedziałabym, że jest ta gąbka truskawkowa z Lovely. Ona też się świetnie sprawdza, też bardzo dobrze aplikuje wszystkie produkty, więc tu już po prostu w zależności od tego, albo którą markę wolicie, albo którą cenę wolicie, bo każda z nich ma, no delikatnie różnią się cenami, natomiast wszystkie są e, określane jako te produkty drogeryjne, więc dalej podtrzymuję to, że nie uważam, żeby konieczne było kupowanie tak drogich gąbek. Jasne, jeżeli macie pieniądze, chcecie je wydać na drogą gąbkę, no to na przykład ja osobiście bardziej polecam tą z Make Up Forever niż tą z Beauty Blender, chociaż w ogóle byłam zaskoczona, że właśnie ta jest droższa jeszcze od Beauty Blendera, bo Beauty Blender chyba kosztuje około sześćdziesiąt złotych, a ta, jak dobrze kojarzę, kosztuje chyba siedemdziesiąt pięć, więc ona jest super. Naprawdę, jeżeli szukacie, jeżeli na przykład chcecie na prezent kupić komuś taką gąbkę, no to tą polecam, ale No nie wydałabym siedemdziesięciu pięciu złotych, no bo jednak trzeba gąbki zmieniać w miarę często, czy tam co dwa, co trzy miesiące, e, albo i nawet co miesiąc, w zależności od tego, jak często się malujecie, więc no, to jest trochę duży wydatek. Kolejna rzecz, i to jest, słuchajcie, nowość, bo będę porównywała produkt z Fenty. To jest ten Bright Fix Eye Brightener. I słuchajcie, praktycznie, że identycznym kosmetykiem jest ten korektor, o którym też ostatnio Wam mówiłam, czyli Wibo Cushion Contour Concealer, e, dlatego że opakowania w sumie mają też, no powiedzmy, że w miarę podobne. Tu mamy co prawda gąbeczkę, ale chcę Wam pokazać, jak, jak jest wykończenie, bo wykończenie jest naprawdę bardzo podobne. E, natomiast tutaj w przypadku Fenty mamy taki troszeczkę inny aplikator, ale też bardzo fajny. Kolorystycznie one nie będą takie same, natomiast wykończenie i krycie one mają naprawdę bardzo podobne. Ten jaśniejszy to jest Wibo, ten ciemniejszy to jest Fenty. Poczekam też jeszcze chwilę, aż one zastygną, żeby pokazać Wam, że nie tylko krycie jest praktycznie, że takie samo, ale również wykończenie, dlatego że one mają oba małe krycie. Ja dzisiaj mam ten z Wibo pod oczami, więc możecie zobaczyć, jak to wygląda, ale jest to moim zdaniem krycie takie idealne na co dzień, jeżeli nie macie faktycznie jakichś takich dużych problemów z okolicą pod oczami, tylko po prostu chcecie użyć coś lekkiego, co będzie dobrze wyglądało na co dzień, co będzie się ładnie utrzymywało, no to właśnie te korektory dobrze się sprawdzą, ale one właśnie też nie mają takiego matowego wykończenia. To jest, powiedziałam, takie delikatnie rozświetlające, natomiast nie jest to rozświetlające przez drobinki, tylko po prostu taka formuła lekko, powiedziałabym, że mokra. No i ja byłam naprawdę bardzo zaskoczona, jak odkryłam, że te dwa produkty są praktycznie takie same, a cena jest, różnica w cenie jest kolosalna, więc jeżeli zastanawialiście się nad tym, to może najpierw spróbujcie tego z Wibo i zobaczcie, czy to jest coś, co Wam odpowiada, dlatego że one tak samo zachowują się pod oczami i ja sama nie kupiłam tego korektora, wiedząc, że mamy coś takiego fajnego w Rossmannie. Jak Wam ostatni raz pokazałam ten produkt, to dużo osób pisało, że jest problem, żeby go znaleźć w Rossmannie, ale ja ostatnio właśnie byłam i nawet widziałam, więc po prostu musicie się czaić, jak tylko zobaczycie, to koniecznie go weźcie. Ja mam odcień zero jeden Porcelain, a ten z Fenty jest w odcieniu zero cztery, więc też jak widzicie, no różnica w kolorach, no nie kupowałam tego z Fenty, tylko go dostałam, więc to jest najjaśniejszy odcień, który dostałam, a ten z Wibo to jest właśnie to, co mam dzisiaj pod oczami. No dobra, zobaczcie, te korektory już powiedzmy, że zastygły i teraz kiedy ruszę palcem, to oba, jak możecie zobaczyć, delikatnie się przesuwają, więc to nie są też korektory zastygające, ale powiedzcie mi, że one nie wyglądają praktycznie identycznie. Kolejna rzecz, o której chciałam powiedzieć, to są to tak zwane Unicorn Drops. I ja miałam oczywiście ten oryginalny produkt z Farsali, później miałam jeszcze z Wibo, jeżeli dobrze kojarzę. I ani ten z Farsali nie przypadł mi do gustu, ani ten z Wibo. Natomiast te kropelki z Eveline, w ogóle to jest taki produkt, który Osobiście jakoś bardzo mocno mnie na samym początku nie ekscytował, dlatego, że może właśnie dlatego, że używałam tego z Farsali, nie byłam zadowolona, używałam tego z Wibo, też nie widziałam żadnych efektów, ale tu faktycznie widzę, to jest dokładniej Makeup Primer and Beauty Serum Long Lasting Makeup Intense Skincare. No i tutaj kolor wygląda bardzo podobnie do ym, tego oryginalnego Unicorn Drops. I zauważyłam, że wiele podkładów, które nie do końca sprawdzają mi się bez żadnej bazy, fajnie leżą właśnie na tej bazie. I teraz o co mi tutaj dokładnie chodzi? Po pierwsze, jeżeli podkład sam z siebie delikatnie mnie wysuszał, z tą bazą nic takiego się nie działo. Jeżeli sam podkład schodził mi szybciej z twarzy, z tą bazą faktycznie on utrzymywał się dłużej i praktycznie na większości podkładach widziałam różnicę używając właśnie tej bazy, więc ona nie jest, powiedziałam, taka stricte nawilżająca, nie jest stricte, nie wiem, wygładzająca, ale ogólnie ta baza sprawia, że podkład po prostu wygląda lepiej na skórze i lepiej się na niej utrzymuje, więc jeżeli szukaliście czegoś takiego, po prostu chcecie mieć bazę, która będzie sprawiała, że podkład będzie wyglądał lepiej i będzie się dłużej utrzymywał, to szłabym właśnie w coś takiego i nie kojarzę żadnej innej bazy, która dawałaby mi taki tak widoczny efekt. No bo jasne, mam bazy stricte nawilżające, natomiast kiedy to są bazy stricte nawilżające, nie oczekuję od nich, żeby sprawiały, że makijaż będzie się utrzymywał dłużej. A tu mamy, powiedzmy, że takie kilka w jednym, bo naprawdę widzę efekt. Więc jeżeli jeszcze jej nie używaliście, to myślę, że może jest to coś do rozważenia, jeżeli akurat potrzebujecie jakiejś bazy. Kolejny produkt to jest klej do rzęs. Zawsze używałam kleju z Duo i on był ok. Nie szukałam nigdy niczego innego, no bo to jednak był taki klej, który wszyscy polecali i wszyscy mówili, że jest najlepszy. Aż słuchajcie, nie natknęłam się na klej z Catrice. I teraz on tak naprawdę na wielu aspektach jest lepszy. Po pierwsze, no oczywiście cenowo, jako że to jest główny temat tego filmu, ale też yy, opakowanie moim zdaniem jest lepsze, dlatego że mamy tutaj od razu taki aplikatorek, którym możemy nałożyć klej na pasek czy na kępki. Przy dół trzeba było wyciągać na rękę i wtedy, wiecie, tak manewrować tym paskiem z rzęsami. Po drugie, utrzymuje naprawdę bardzo dobrze rzęsy. Powiedziałam, że on ma w ogóle taką bardziej cienką konsystencję, przez to nawet jeżeli nałożycie go troszeczkę więcej na pasek, to nie zostawia Wam jakichś takich kulek, grudek, czy po prostu nie widać tego kleju, bo on też jest y, transparentny, więc jeżeli chcieliście wejść w świat rzęs albo jeszcze nie spotkaliście takiego kleju, który będzie dla Was idealny, no to polecam właśnie ten z Catrice. Ja go też kupiłam, dlatego że Wy bardzo często mi go polecaliście, kiedy się zapytałam właśnie kiedyś, jaki klej do rzęs polecacie. Właśnie pojawiało się tak naprawdę duo, albo właśnie ten z Catrice, pojawiał się jeszcze ten klej z H M u, ale ja nigdy w życiu go nie widziałam, <laughs> więc zdecydowałam się właśnie na ten z Catrice i nie żałuję, bo naprawdę jest świetny, a możecie go dostać stacjonarnie, więc no lepiej chyba się nie da. Fenty Gloss Bomb każdy chyba już miał, każdy używał, a jeżeli nie, to uważam, że najbliżej właśnie tym błyszczykom z Fenty są te błyszczyki z Lovely. I ja mam go też dzisiaj na ustach, więc jeżeli zastanawialiście się, co to jest, to to jest właśnie Lovely H dwa O Lip Gloss. Mówiłam o nim już wielokrotnie, on jest naprawdę podobny pod wieloma kątami. Oczywiście pod kątem aplikatora, bo też jest taki duży i utrzymują się podobnie, podobnie wyglądają na ustach. Jasne, że te z Fenty niektóre nie mają żadnych drobinek, tutaj te drobinki mamy, ale oprócz tego one wyglądają bardzo podobnie, bardzo dobrze się utrzymują, dają fajny efekt na ustach, nie są zbyt płynne, nie są zbyt gęste, włosy przyczepiają się, ale to w sumie chyba jeszcze nie spotkałam się błyszczyka, do którego włosy by się nie przyczepiały, więc tutaj jeżeli coś wieje, to po prostu w kitkę i jest super. Nieraz Wam już go polecałam, ale naprawdę uważam, że jest to jeden z fajniejszych błyszczyków dostępnych w drogerii, więc jeżeli jakimś cudem, bo wydaje mi się, że już wszyscy testowali, ale jeżeli jeszcze jakimś cudem nigdy go nie używaliście, to polecam, na niego też są bardzo często promocje i możecie go dorwać za nawet mniej niż dziesięć złotych, więc aż żal nie spróbować, jeżeli lubicie oczywiście używać błyszczyków. I tak naprawdę już ostatnia rzecz, którą chciałabym porównać do czegoś konkretnego, to są oczywiście kredki do brwi. Jeżeli oglądacie mnie regularnie, praktycznie każdy film, to będziecie wiedzieć już, co chcę powiedzieć, ale ostatnio nagrywałam film z testem drogich kosmetyków i tam w końcu miałam okazję przetestować kredkę z Anastazji Brow Wiz, czyli jeden z kultowych produktów Anastazji i ogólnie w całym świecie beauty. I słuchajcie, praktycznie, że identyczne kredki to są te dwie, czyli Golden Rose Long Stay Precise Brow Liner w numerze sto dwa, przynajmniej u mnie, i Lovely Full Precision Brow Pencil i ja mam ten odcień jaśniejszy, jeżeli dobrze pamiętam, bo niestety są tylko dwa. Więc tutaj minus jest taki, że mamy bardzo mało kolorów, tutaj tych kolorów już mamy więcej, no a pewnie Anastazja ma tych odcieni najwięcej. Ale jak możecie zobaczyć, wszystkie trzy mają bardzo podobną średnicę tego ołówka i miękkość, bo to jest tak naprawdę dla mnie największy wyznacznik tego, czy to są produkty podobne, czy nie. Taka sama miękkość kredki. I ona jest właśnie taka idealna, bo nie musicie mocno przyciskać, żeby narysować włoska, ale to też Wam nie jedzie jak masło, więc jeżeli cały czas zastanawialiście się nad tymi kredkami z Anastazji, no to ja bym na razie polecała albo Lovely, albo Golden Rose, dlatego że one są naprawdę bardzo, bardzo podobne. Musiałam ratować kaszlącego pieska, ale to, co chciałam powiedzieć, bo już nie wiem, na czym w końcu skończyłam. Cieszę się, że nie kupiłam sama tej kredki, dlatego że myślę, że byłabym trochę e, zawiedziona.
Tak, ciężko mi jest to powiedzieć, bo jakby z jednej strony byłabym zawiedziona, dlatego że to jest to samo moim zdaniem, ale znowu to jest bardzo dobra kredka. Więc tutaj bym powiedziała to samo co w przypadku gąbek. Jeżeli macie ochotę wydać więcej pieniędzy, nie lubicie kosmetyków drogeryjnych z różnych powodów, to ta zdecydowanie będzie najlepszą opcją, dlatego że na przykład porównując właśnie nawet do Benefitu, sto razy lepsza. Ta z Benefitu jest dla mnie tak twarda, że po prostu mogłabym sobie ranę porobić na brwiach, a ta z Anastazji jest naprawdę super, tak jak właśnie z Golden Rose i z Lovely, więc tutaj też myślę, że kwestią jest to, czy znajdziecie odpowiedni odcień w tych kredkach. I teraz zostały mi już produkty, które nie chcę porównywać do innych, ale chcę pokazać, że drogeryjne kosmetyki są dużo lepsze niż wszystko, co wcześniej testowałam. I to jest takie moje odkrycie na nowo, dlatego że już wcześniej uwielbiałam ten produkt. Nie wiem dlaczego przestałam go używać i ostatnio znowu sobie o nim przypomniałam właśnie przez sprzątanie toaletki. Dlatego sprzątanie toaletki jest fajne i jestem teraz w nim tak zakochana. I to jest dla mnie w tym momencie numer jeden, jeżeli chodzi o lekki podkład na lato. Myślę, że zimą też spokojnie będę go używać. I mowa tutaj jest o tym produkcie z Golden Rose Nude Look Radiant Tinted Moisturizer i to jest nawilżający taki krem tonujący. I teraz ja niejednokrotnie testowałam różne takie lekkie podkłady z drogich marek, jak na przykład Giorgio Armani Luminoso, jak na przykład już patrzę tutaj, co mogłabym Wam jeszcze pokazać, jak na pewno ten z Diora Backstage, jak Estée Lauder's Futurist Hydra Rescue. I ten produkt bije na łeb, na szyję, czy jakoś tak te wszystkie inne produkty. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli mam wydać, to też jest taki temat do rozmyślenia, dlatego że jeżeli ja płacę wiele za podkład, którego <laughs> praktycznie nie widać na skórze, no to z jednej strony o to mi chodzi, ale znowu z drugiej strony szkoda mi jest wydawać tyle pieniędzy na na przykład właśnie ten Giorgio Armani Luminous Silk, którego kompletnie praktycznie nie widać na skórze i tak naprawdę nie wiem, za co płacę. No i jeżeli już wydaję więcej, no to na takie podkłady jak Estée Lauder Double Wear, jak Too Faced Born This Way, bo to są produkty, które są już widoczne na skórze, które dają nam mocniejsze krycie, więc wtedy, kiedy one zaczynają e, pracować na naszej skórze, chcemy, żeby dobrze wyglądały. Więc może tutaj jest właśnie ta rozbieżność, czy chcę płacić dużo za podkład, który jest ledwo widoczny, czy chcę płacić dużo za podkład, który jest jednak widoczny na skórze. Więc to jest ta kwestia. Ale to, słuchajcie, mam to dzisiaj na twarzy. Powiedziałam, że ma tak do średniego krycia, ładne, rozświetlające wykończenie, ale najba- i praktycznie niewidoczne na skórze, w ogóle go nie czuję, jest super komfortowy, łączy się praktycznie ze wszystkim, ale to, co najbardziej w nim lubię, to to, że on po prostu przez cały dzień wygląda przepięknie. Nie wyświeca się jakoś mocno, więc nawet wieczorem, kiedy gdzieś wychodzę, nie muszę go w ogóle poprawiać i ani razu mi się nie zważył, ani razu brzydko nie zszedł mi ze, z twarzy. Przez cały dzień wygląda pięknie, nawet kiedy jest gorąco i normalnie mogłoby mi się zważyć tutaj na brodzie, Nic takiego się nie dzieje, więc jeżeli jeszcze go nie używaliście, to bardzo polecam. Minus to już też, co mówiłam w wcześniejszym filmie, bo nagrywałam w ogóle top pięć lekkich podkładów drogeryjnych. Jeżeli tego nie widzieliście, a jesteście ciekawi jeszcze co innego Wam pokazałam, no to tam odsyłam. A tutaj y, minusem właśnie jest niestety gama kolorystyczna, bo jak się dobrze orientuję, są tylko trzy odcienie. Najjaśniejszy jest dla mnie za ciemny i muszę go rozjaśniać i on też wpada w takie trochę brzoskwiniowe tony, ale znowu przez to, że to nie jest pełnokryjący podkład, w pełni kryjący, no to no, nie widać tego. Więc y, jeszcze raz bardzo, bardzo polecam. Zdecydowanie mój faworyt, czy to właśnie w kwestii drogeryjnych kosmetyków, czy w takich drogich. No i kolejny mój y, ulubieniec na tyle, że to jest mój pierwszy puder pod oczy, którego praktycznie że już y, nie ma. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, kupiłam nowe opakowanie. Jeżeli chodzi też o pudry, to nie mam problemu, żeby wydać więcej pieniędzy na jakiś puder, dlatego że to już jest produkt, który ma bezpośredni wpływ na to, jak będzie wyglądała nasza skóra. Więc jeżeli mam znaleźć coś, co będzie wyglądało genialnie na mojej skórze za dwieście trzysta złotych, to to zrobię. I też przez wiele lat na początku polecało się cały czas Laura Mercier, ten Translucent Powder. Nie. Na całą twarz nie, pod oczy to już kompletnie nie, dlatego że ja też mam cerę taką bardziej idącą w stronę suchej, więc on po prostu u mnie wygląda jak jedno wielkie, przesuszone ciacho. Więc to jest w sumie puder, który mogłam porównać, bo wydaje mi się, że dalej sporo osób używa go jako produkt do um, bakingu pod oczami. To jest najpiękniejsza rzecz, jaką sobie nałożycie pod oczy. Ja nie żartuję. No zresztą, zużyłam całe praktycznie opakowanie i kupiłam już nowe. Rzadko mi się zdarza z pudrami, żeby kupić jeszcze raz y, to samo opakowanie. Może w ogóle powiem, co to jest, co? My, My Secret Under Eye Smoothing and Fixing Powder. Kupiłam te, to opakowanie za siedem pięćdziesiąt na promce. Normalnie kosztuje około piętnaście złotych. I to jest puder, który da Wam pod oczami najbardziej zblurowany efekt, który utrzyma korektor przez cały dzień. Jasne, jeżeli macie zmarszczki, to wydaje mi się, że nie wiadomo, co będziecie robić. Delikatnie wejdzie Wam zmarszczki, ale nic się nie waży, nic się nie przesuwa, nic się nie rusza. Ładnie wszystko jest zblurowane, wygładzone i to naprawdę jest efekt, który widać gołym okiem. Możecie go też nakładać na całą twarz, ja też to robiłam i on też wtedy właśnie na całej twarzy bardzo ładnie wygładza, ale też nie ma takiego tępego, chamskiego matu, co sprawia, że i pod oczami, i na całej twarzy on wygląda przepięknie. Więc naprawdę, jeżeli jeszcze go nie używaliście, to bardzo, bardzo polecam. Z tego, co widziałam, jeżeli ktoś już go kupił z mojego polecenia, Nie spotkałam się z negatywną opinią, więc jeżeli macie coś z tego, to oczywiście piszcie, czy Wam się to sprawdza, czy nie, żeby inni też mogli zobaczyć i poczytać więcej opinii, ale no to jest coś, za co ręczę nogami, rękoma i wszystkim, bo jest tak dobre. I już ostatnie dwie rzeczy. Bronzer, o którym nie mówi się zbyt często, a uważam, że jest jednym z lepszych bronzerów drogeryjnych. Problemem jest oczywiście kolorystyka, no bo nie każdemu te odcienie podejdą, a nie ma ich niestety dużo. To jest Catrice Sun Glow Matte Bronzing Powder. Ja mam go w odcieniu zero trzydzieści pięć Universal Bronze, ale on troszeczkę wpada w takie dosyć mocno ciepłe tony, więc jeżeli jesteście bardzo blade, tak jak ja, to niestety nie w każdej porze roku on będzie dobrze wyglądał, ale to jest tak, to jest w ogóle taki kremowy puder, on kompletnie nie jest suchy, przepięknie rozprowadza się na twarzy, przepięknie się blenduje, nie jest zbyt mocno napigmentowany, no i wygląda po prostu idealnie na skórze. I nie kojarzę właśnie żadnego innego produktu bronzera, który miałby właśnie aż tak kremową konsystencję, to po prostu aż chce się e, miziać. No i też jak możecie właśnie zobaczyć ten kolor, no on jest taki lekko wpadający w takie żółte tony, więc tutaj musicie sprawdzić po prostu pod kątem koloru, czy on będzie odpowiedni do Waszej karnacji. Na pewno jest jeszcze jeden odcień, ale obawiam się, że ten jeszcze jeden odcień jest trochę ciemniejszy i jeszcze jest bardziej, może nie już, że wpadający w takie żółte, tylko bardziej takie pomarańczowe tony, więc to musicie sprawdzić, ale jeżeli znajdziecie odcień, to myślę, że to jest jeden z fajniejszych wyborów, jaki możecie dokonać, będąc w drogerii. A już ostatnia rzecz i zdecydowanie najtańsza ze wszystkich, to są konturówki. Ja używam konturówek za każdym razem, kiedy maluję usta. Nie ma dnia, żebym po prostu konturówki nie używała. To jest produkt, który musi być u mnie w toaletce. Mam ich naprawdę bardzo dużo i to są najtańsze i najlepsze moim zdaniem konturówki, jakie możecie właśnie dorwać w drogerii. I to jest Essence Soft and Precise Lip Pencil. Ja mam tutaj dwa odcienie. Dzisiaj mam na ustach zero trzy Bold i to jest taki ciepły nudziak. Mam jeszcze sto dwa True Me i mam jeszcze inne odcienie, ale teraz po prostu znalazłam te dwa. I to są konturówki, które nie są zbyt twarde, nie są zbyt miękkie, bardzo ładnie obrysowują usta bez jakiegoś takiego mocniejszego przyciskania. Gdybym miała na przykład porównać, bo wiem, że bardzo popularne są też konturówki z Pierre René, które też są ok, ale dla mnie te konturówki z Pierre René po pierwsze mają dosyć e, dużą tą kredkę i no jednak ja też wolę kredki temperowane, bo one po prostu są bardziej precyzyjne i te kredki z Pierre René są jednak dla mnie zbyt miękkie. One bardzo łatwo się albo tak smużą delikatnie, albo nie zostawiają Wam takiej precyzyjnej linii, co ja jednak preferuję, więc zdecydowanie jeżeli też uważacie, że ta jest trochę zbyt miękka i zbyt taka Jakby to powiedzieć, taka, że po prostu nie zostawia Wam takiej precyzyjnej właśnie linii, to spróbowałabym tych kredek z Essence. Bardzo ładnie się utrzymują e, i po prostu sprawdzają się super na co dzień, więc jeżeli jeszcze ich nie mieliście, to polecam. No i to jest, słuchajcie, wszystko, co chciałam Wam pokazać w tym filmie. dziesięć produktów, które uważam, że są lepsze niż drogie kosmetyki. E, mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Dajcie znać, jeżeli tak było i czy chcecie może wersję włosowo-pielęgnacyjną, bo na pewno mam takie kosmetyki i już nawet mam to w głowie i tak zastanawiam się, czy tutaj nie wrzucić, ale jednak znalazłam wystarczająco produktów dziesięć, żeby Wam o nich tutaj opowiedzieć, więc dajcie znać, co myślicie. A ja już teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam cudownego dnia i do zobaczenia. Pa!